Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. Droga inwestorko, drogi inwestorze, dziś w odcinku, ostatnim odcinku w miesiącu maju pochylimy się nad danymi, które pojawiły się właśnie na początku dnia o godzinie dziesiątej. Informacja o inflacji C P I w Polsce. Zobaczymy także na nastroje Polaków dotyczące właśnie tych przyszłych poziomów cen. Czy to raczej tylko i wyłącznie przejściowy spadek, czy może, czy może właśnie ten trend ostatecznie obniżających się cen w ujęciu, no, można powiedzieć, konsensusu i w ujęciu do tych skokowych wzrostów jeszcze z ostatnich miesięcy będzie utrzymany. O tym porozmawiamy. Spojrzymy także na no, najnowsze informacje dotyczące poziomów właśnie stóp procentowych w Polsce. Czy przypadkiem nie nadchodzą czasy, kiedy ostatecznie właśnie owe stopy procentowe będą obniżane? A jeżeli już mówimy o tych konkretnych parametrach gospodarczych, również zamienimy kilka słów na temat właśnie tego, czy przypadkiem to nie będzie dobry czas, żeby wkrótce, w najbliższych tygodniach, przy okazji być może spraw związanych z S U E, ostatecznie ogłosić, że nie dojdzie do przedłużenia wakacji kredytowych, no bo dane z gospodarki są dobre, a zgodnie z tym, co było zapowiadane kilka miesięcy temu, te dane właśnie z tego okresu wakacyjnego będą tutaj kluczowe. Natomiast pytanie, czy kluczowe będą dane ostatecznie, tak jak było powiedziane, czy raczej to, że idą wybory i trzeba będzie coś obywatelom przyszłym potencjalnym głosującym właśnie obiecać. Powoli rozpoczynamy. Przypomnę tylko, że partnerem naszego kanału jest X T B, Admirals, Comparic, jeżeli chodzi o tych dwóch pierwszych brokerów. Zachęcam do sprawdzenia oferty, do spróbowania swoich sił, do próby swoich sił ewentualnie na właśnie instrumentach finansowych z dźwignią finansową.
na indeksach zagranicznych, akcjach, walutach, kryptowalutach. Oczywiście te są dostępne i na X T, i na X T B, i na Admirals. A jeżeli chodzi o Admirals, wraz z partnerem, z firmą przygotowaliśmy warsztaty, które już w najbliższą sobotę, trzeciego czerwca się odbędą. Ostatnie chyba miejsce zostało wolne, więc jeżeli ktoś jeszcze się zastanawia, no to dziś jest też ostatni dzień, no kiedy trzeba podjąć decyzję co do tego potencjalnej obecności właśnie w Warszawie. Startujemy trzeciego czerwca o godzinie, w okolicach godziny trzynastej w siedzibie Admirals polskiego oddziału właśnie w Warszawie. Zachęcam, zapraszam. Warunkiem jest posiadanie konta Real właśnie na platformie z minimalnym depozytem, który jest tutaj opisany właśnie w tym miejscu. No i zapis na seminarium na żywo. To też jest istotne, żebyśmy wiedzieli, jak to będzie wyglądać. Podczas spotkania porozmawiamy sobie o łączeniu przede wszystkim właśnie inwestycji z pracą w zawodzie, z życiem rodzinnym, o metodach, jak to robić, żeby móc wszystko połączyć i ostatecznie też osiągać dobre wyniki. Przypominam o kciukach w górę, subskrypcjach kanału, żeby być na bieżąco z wszystkimi materiałami. Wszystkie linki dodatkowe znajdziecie w opisie do tego materiału, ale my już przechodzimy do konkretów. O godzinie dziesiątej czasu polskiego pojawił się odczyt dotyczący inflacji właśnie C P I, inflacji konsumenckiej. No i obserwujemy kontynuację spadku rocznej dynamiki wskaźnika, bo to nie jest tak, że inflacja spada, że ceny spadają, tylko spada tempo ich wzrostu. Konsensus zakładał trzynaście przecinek dwa, dane pokazały trzynaście przecinek zero. Oczywiście jest to odczyt cały czas bardzo wysoki. Gdyby ktoś nam powiedział w dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym czy nawet dwudziestym pierwszym roku, że dojdziemy do takiego pułapu jak trzynaście procent wzrostu cen w ujęciu rokrocznym, no to chyba byśmy nie dowierzali, a przecież było ponad osiemnaście. Niemniej jednak wróciliśmy do poziomów no, mniej więcej z kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, to gdzieś tutaj na wykresie. Oczywiście cały czas jesteśmy bardzo wysoko na poziomach, które w ujęciu historycznym obserwowaliśmy w okolicach dwudziestu pięciu lat temu, w dziewięćdziesiątym siódmym, dziewięćdziesiątym ósmym roku. No i wydaje się, że to może być dopiero początek tych właśnie spadków, spadku dynamiki, bo ostatecznie no, jest duża szansa na to, że jeżeli wszystko, co mówił czy pan Glapiński, czy jeszcze inne osoby, które analizowały poziom cen w Polsce, jest szansa na to, że w okolicach być może już trzeciego kwartału zbliżymy się do dziesięciu procent wzrostu, a na koniec roku może nawet między sześć a osiem procent no, do tego pułapu będziemy dochodzić. W kwietniu było czternaście przecinek siedem, więc spadek jest tutaj znaczący, co by nie mówić. Natomiast właśnie warto też dodać o tym, że Wcale to nie jest tak, że no, z tymi cenami tak to już musi zostać. Warto właśnie tutaj dodać, że no, ceny w sklepach tak czy inaczej albo się utrzymują na wysokim poziomie, albo nawet niektórych produktów idą w górę. Oczywiście niektórych też siłą rzeczy spadają w ujęciu rokrocznym, żeby takie dane tutaj odnotowywać, ale mimo wszystko są to ostatecznie wzrosty. Warto dodać ważną sprawę, mianowicie co wywołało ten spadek cen. No przede wszystkim, będąc na stacjach benzynowych, tankując swoje pojazdy, na pewno zauważyliście, że i cena diesla, i cena benzyny poszła nieznacznie w dół. No a paliwo jest bardzo tutaj istotne, podobnie chyba jak energia, podobnie jak gaz, natomiast akurat ceny tych dwóch no też w ostatnim czasie nie szybowały jakoś znacząco w górę, nie było zmiany taryf w ostatnim miesiącu, co też jakby tutaj było istotne z punktu widzenia właśnie tych wskaźników, więc ceny paliwa, no a ten niższy poziom cen paliwa ostatecznie może przyczynić się także na niższe poziomy wzrostu C P I w przyszłości, dlatego że co innego właśnie osoby, które indywidualnie sobie podjeżdżają swoim samochodem zatankować właśnie na potrzeby życiowe, a co innego duże firmy, które ostatecznie ustalają jakiś tam konkretny poziom cenowy dla swoich kontrahentów, no na przykład na kilka miesięcy do przodu. No a jeżeli ceny paliw na stałe utrzymają się na poziomie niższym, no a nie jest to wcale takie wykluczone, nawet teraz patrząc na cały czas wysoką marżę rafineryjną, to te ceny i tak już są na poziomie o no, ponad dwa złote, nawet niższym niż, niż ten szczyt sprzed kilku, kilkunastu miesięcy, no to jest szansa, że również i te w przyszłości umowy, przetargi będą nieco bardziej korzystne, no i to też z automatu przyniesie się na być może nie aż tak duży wzrost, albo nawet spadek ceny ostatecznie niektórych dóbr, usług, które właśnie, których jedną ze składowych jest transport, są ceny paliwa. Warto tutaj dodać, że ceny paliw były o dziewięć i pół procent niższe niż przed rokiem oraz o cztery przecinek osiem procent niższe niż w kwietniu i to też jest bardzo istotna sprawa, no bo to też widać, że lokalnie te ceny idą w dół, a nie tylko właśnie globalnie, jeżeli zestawialibyśmy parametry z poziomami sprzed roku. Nośniki energii kosztowały nas o dwadzieścia przecinek cztery procent więcej niż w maju dwudziestego drugiego, ale za to o pół procent mniej niż miesiąc temu. Ceny żywności i napojów bezalkoholowych względem kwietnia podniosły się o zero przecinek sześć procent i były aż o dziewiętnaście prawie procent wyższe niż przed rokiem. No ale te zmiany właśnie miesiąc do miesiąca też są istotne i też warto je tutaj obserwować. Inflacja bazowa również zawraca, chociaż tutaj nieco wolniej. No oczywiście tutaj mówimy o wyłączeniu cen energii, paliw, jeżeli chodzi o inflację bazową. Stopa N B P, tak jak widzicie, już od pewnego czasu bez zmian. Zaraz przejdziemy do tego, co może się dalej wydarzyć, jeżeli chodzi właśnie o stopę, o stopę procentową, ale jeszcze jedna sprawa. Polacy pełni obaw o swoje finanse. Pesymizm nas nie opuszcza. I uwaga, sześćdziesiąt dwa procent polskich respondentów przewiduje wzrost inflacji, a pięćdziesiąt dwa procent oczekuje podniesienia stóp procentowych. No, przyznam szczerze, że Tutaj respondenci to raczej nie byli w dużej mierze widzowie tego mojego kanału, osoby tworzące naszą społeczność Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, dlatego że no, kiedy my przygotowywaliśmy sobie ankiety, no to raczej tam no, nie było takich głosów mówiących o tym, że jest jeszcze jakaś realna szansa na kolejną podwyżkę stóp procentowych. Oczywiście mówimy o Polsce, bo to jest bardzo ważna sprawa. Czekamy, jak to będzie dalej wyglądać, natomiast no, jak na razie tu nie ma co dyskutować z, z, z faktami, po prostu liczby pokazują, że no, w miarę ta projekcja z ostatnich posiedzeń Rady Polityki Pieniężnej jest trafna i inflacja rzeczywiście idzie w dół i rosną szanse na obniżki stóp procentowych. Pan Dąbrowski z Rady Polityki Pieniężnej, pan Ireneusz, powiedział, że przestrzeń do obniżek stóp może pojawić się pod koniec roku. Jego zdaniem w maju inflacja może spaść poniżej trzynastu procent w ujęciu rokrocznym. To jeszcze było przed publikacją dzisiejszych danych, ostatecznie było trzynaście zero, no więc to tak czy inaczej poniżej konsensusu. Jeżeli te procesy, które w tej chwili obserwujemy, utrzymają się, to na koniec roku może się taka przestrzeń do obniżek stóp procentowych pojawić. Myślę, że jest to ostatni kwartał. Zobaczymy w listopadzie, jaka będzie projekcja i myślę, że Rada może rozważyć wtedy taki scenariusz. No, raczej jakichś tutaj drastycznych obniżek byśmy się pewnie nie spodziewali. Może być tak, że jeszcze teraz po kilku miesiącach stagnacji, utrzymania sześć przecinek siedemdziesiąt pięć, przyjdzie jakaś jedna, może dwie obniżki po zero przecinek dwadzieścia pięć punktów bazowych, bo większych raczej bym nie zakładał. No i zobaczymy, jak wtedy będzie się zachowywać rynek, czy przypadkiem nie będzie tak, że nagle nam inflacja się odwróci i wystrzeli, ruszy w drugim kierunku, no bo to tak trochę jak przy odchudzaniu, mówi się często o efektu, efekcie jojo, kiedy załóżmy zrezygnujemy z, z określonej diety, pewnego reżimu treningowego, no to właśnie w przypadku, gdy tutaj zapomnimy o tym, że trzeba tę inflację bardzo mocno kontrolować, no to pytanie, czy też jakieś problemy lokalnie się nie pojawią. Te niezłe informacje, niezłe dane nie korelują z sytuacją na polskiej giełdzie papierów wartościowych. Sesja środowa przynosi spadki od otwarcia. Wygląda to nie najlepiej. WIG dwadzieścia nurkuje o ponad jeden procent. Zdecydowanie najsłabiej radzi sobie w całej Europie i to kolejny taki dzień, kiedy WIG dwadzieścia no nie rozpieszcza inwestorów w Polsce. Korekta sektora bankowego, sektor bankowy, dla którego w teorii te informacje, choćby o niższej inflacji, o możliwych obniżkach stóp procentowych, nie powinny być wcale aż tak bardzo złe. No przede wszystkim kwestia tych potencjalnych wakacji kredytowych to był czynnik, który ostatnio bardzo bankom ciążył. No niemniej jednak tutaj, co by się z inflacją nie działo, to teraz kluczowe będą dwie kwestie. Pierwsza to posiedzenie i wyrok T S U E piętnastego czerwca, a druga to też w tych właśnie okolicach w połowie czerwca Posiedzenie F O M C i kolejna decyzja dotycząca stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Patrząc na konsensus, niewykluczone, że jednak dojdzie do kolejnej podwyżki o dwadzieścia pięć punktów bazowych, co ostatecznie może być sporym problemem dla rynków. Jeżeli chodzi o taką postawę średnioterminową, no może nie średnioterminową, to przesadzam, oczywiście krótkoterminową, takie spojrzenie na te najbliższe tygodnie, no uważam, że tutaj wiele będzie zależeć od banków. Jeżeli chodzi o szeroki rynek, nie spodziewałbym się tutaj jakichś drastycznych problemów. Natomiast no, wiemy, że te trzydzieści mniej więcej procent w indeksie WIG dwadzieścia to banki, stąd no właśnie cofnięcie, korekta sektora z automatu też decyduje o cofnięciu, korekcie WIG dwadzieścia. Jak na razie te pozostałe spółki jeszcze niespecjalnie chcą ewentualnie odznaczać się siłą na tle słabszych banków, ale niewykluczone, że kapitał, który będzie pochodził właśnie z banków po realizacji, po zamknięciu pozycji długich na akcjach banków, a przecież banki to nie tylko największe spółki, jedne z największych spółek na polskiej giełdzie, na polskim rynku, ale też przy okazji spółki, które cieszą się jednym, no, albo największym nawet zainteresowaniem właśnie, jeżeli chodzi o grono polskich firm, więc też jeżeli inwestorzy będą rezygnować z akcji, będą pozycje długie zamykać, to z automatu też na rynku pojawi się sporo kapitału, który no gdzieś trzeba będzie, znaczy nie wiem, czy trzeba będzie, ale można będzie jak najbardziej lokować, a myślę, że inwestorzy w Polsce raczej są tacy niecierpliwi i to też badaliśmy w konkretnych ankietach, gdzie mimo wszystko, nawet mimo sporych problemów, potencjalnych wielu zagrożeń, mówiliście, że jednak mało co tej gotówki na swoich rachunkach trzymacie, raczej, raczej są to akcje. Stąd też zakładam, że jeżeli nawet dojdzie do realizacji cofnięcia sektora bankowego, no to ten pieniądz, który się na waszych rachunkach pojawi, nie będzie raczej tam próżnował, tylko będziecie szukać kolejnych okazji inwestycyjnych, co z automatu no, może zwiększyć szansę na tę rekompensatę z drugiej strony rynku w przypadku problemów sektora bankowego. To tyle, jeżeli chodzi o ten nasz dzisiejszy krótki odcinek, program. Bardzo dziękuję za przesłuchanie materiału do końca. Przypominam o właśnie sobotnim spotkaniu. Przypominam, że w opisie macie wszystkie linki do Admirals, do X T B, link do facebookowej grupy, na której codziennie dyskutujemy. Macie także oczywiście link do wsparcia kanału, gdyby ktoś chciał dołączyć, czy adres mailowy do mnie, gdybyście mieli jakieś konkretne pytania. Na koniec wyświetlam listę wspierających kanał z miesiąca kwietnia, jako że no jeszcze maj mamy, jakby na to nie patrzeć, ale już od jutra we wszystkich materiałach będzie tutaj lista wspierających, którzy właśnie dołączyli od pierwszego do dziś, do trzydziestego pierwszego maja właśnie na kanale. I na zakończeniu jeszcze raz przypominam o kciukach w górę, subskrypcja kanału z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, jeżeli właśnie nie chcecie omijać żadnej informacji, a YouTube nie zawsze wyśle Wam powiadomienie, że nowy odcinek się pojawił, no to subskrypcja z dzwoneczkiem są wręcz obowiązkowe. Życzę udanego inwestycyjnie dnia, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach.